Dzień dobry, jak się mamy? Jak się mamy? My właśnie z Katowic, z surowego życia wracamy, znaczy jeszcze za momencik wracamy. Pozdrawiamy wszystkich, kto z nami był. Przywitajcie się, kochani, paluszkiem, serduszkiem. E, wyślijcie do nas wiadomość, jak było, jak było. Z mojej perspektywy to było najlepsze, bo to było dziesiąte już wydarzenie, olbrzymie wydarzenie surowego życia, społeczności Surowe Życie, e, czyli surowe życie, e, odmładzanie na surowo, po prostu bądź częścią naszej społeczności. Mieliśmy cudowny wykład doktora Colina Campbella na wydarzeniu. Mam nadzieję, że z wielu z Was dostało ten dodatkowy elemencik, tą, tą taką kropkę nad i i podjęliście decyzję po obejrzeniu filmów z rzeźni, po obejrzeniu materiałów, jak to się wszystko wytwarza, ale też po tym, co powiedział doktor Campbell, czyli że białko mięsne jest rakotwórcze, kancerogenne, że już nigdy więcej nie będziecie po to sięgali. Ale uwaga, weganie, dzisiaj spotkanie z wami, tak? Uwaga, uwaga weganie, weganizm też może postarzać i nie być zdrowy. I pomyślałem, że to będzie dobry materiał dla ciebie. Bo jeśli zdecydowałeś się być weganinem, to brawo dla ciebie. Znajdą się oczywiście osoby, które będą zawsze bronić mięsa i będą znajdować powody do tego, żeby je zjadać. Przede wszystkim smaki, przyzwyczajenia. Ale jeśli wysłuchasz mnie chwilkę, to specjalnie dla Ciebie, kochany drogi weganinie, chciałbym przekazać, że weganizm też może być niezdrowy. I dlaczego o, ci, o tym chcę Ci powiedzieć? Dlatego, że jestem też weganinem. Od ponad dziesięciu lat jestem weganinem, czyli nie zjadłem niczego, co ma oczy i plany na przyszłość, ale też jestem pasjonatą zdrowego żywienia, tak? I gromadzę wiedzę, aby zrozumieć najlepszy sposób odżywiania. Najlepszy model, który doprowadzi mnie do długowieczności, który nie będzie, będzie pozwalał mi zadbać o, o homeostazę w moim ciele. I mam nadzieję, że to, co Ci dzisiaj powiem, po prostu Cię zaciekawi. Białko zwierzęce wiadomym jest, że jest kancerogenne i potwierdził to doktor Colin Campbell, China Study. Jeśli jesteś osobą, która myśli, że jest inaczej, po prostu nie kłóć się ze mną, tylko po prostu przeczytaj China Study. Ale jedna rzecz jeszcze, którą chciałem dorzucić do tego. Białko zwierzęce nie jest kancerogenne tylko dla ludzi. Doktor Campbell przeprowadził badania na zwierzętach, którym podawano białko innych zwierząt i te też miały raka. Także jest, są pewne czynniki, które powodują, które decydują o tym, że kiedy łączymy swoje białka, czy z białka swoich zwierzaków z białkiem innych zwierząt, to te niestety zaczynają chorować. I weganizm to jest bardzo dobry krok, to jest bardzo dobry kierunek. To jest bardzo dobra droga, którą warto obrać. Ale weganizm też może być niezdrowy i postarzać. I dlatego chciałem Ci o tym powiedzieć. Jeśli Cię zainteresuje, sprawdź to dokładnie, poczytaj. Nie musisz mi wierzyć na słowo. Powiem Ci tylko, co usłyszałem, co wiem, co dokładnie sprawdziłem.
Wiemy już, że mięso to rak i nowotwory, że to Alzheimer, zawał, udar i wcześniejsze zgony. Natomiast zboża i cukier, które zostają w diecie weganina, mogą również powodować choroby i skracanie życia. Czyli przede wszystkim cukrzyca. Jeśli zjadasz dużo węglowodanów w postaci pieczywa, makaronów, pizzy, ciastek, pijesz napoje wysoko słodzone, nie wiem, pijesz kawę i słodzisz tą kawę, o kawie dzisiaj może też parę słów wspomnę, to nadal może powodować choroby w swoim organizmie. Może rozwijać się cukrzyca. Nadmiar węglowodanów będzie powodował to, że będzie wytwarzane za dużo insuliny. Powstanie insulinooporność i twoje ciało nie poradzi sobie z tym. Najpierw będzie odkładać to w formie tłuszczu, czyli jest bardzo dużo wegan, które niestety nie tracą kilogramów, wręcz tyją na weganizmie, ponieważ zjadają zbyt dużo pieczywa, zbyt dużo cukrów i po prostu no, są wegańscy, nie zjadają mięsa, czyli bezpośrednio nie powodują nowotworów w swoim ciele, ale niestety też nie wyglądają dobrze. Niszczy się skóra. Cukier i węglowodany to niszczenie skóry. Czyli nie dość, że tyjesz, to jeszcze jesteś starszy. I widzisz, jest mnóstwo wegan na świecie, którzy są bardzo długoletnimi weganami. To są osoby, które nawet po pięćdziesiąt lat nie jedzą białek odzwierzęcych i żyją, i są zdrowi. I im prawdopodobnie nowotwór czy rak nie, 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 nie grozi. Natomiast nie wyglądają dobrze. Są starzy, pomarszczeni, dlatego że węglowodany właśnie niszczą skórę. Dlaczego? Dlatego, że jak mamy za dużo glukozy w swojej krwi, to nie przyswajamy witaminy C. Witamina C odpowiada za piękno twojej skóry. Odpowiada za kolagen, za elastyczność. W momencie, kiedy spożywasz zbyt dużo węglowodanów, niestety tej elastyczności nie będzie. Bardzo dobrze, bo na raka nie umrzesz, ale nie będziesz zadowolony. Niektórzy pytają, dlaczego weganie wracają do jedzenia tego, co wcześniej. Mi się wydaje, że to są przyzwyczajenia, że to są właśnie te węglowodany, które niszczą im zdrowie, ale też niestety nie było w nich takiego konkretnego postanowienia. Nie mieli zbyt wystarczająco dowodów i powodów, żeby zostać weganinem na zawsze. Myślę, że dość ważną informacją, jeśli chodzi o węglowodany i cukry, jest to, że nowotwór tak naprawdę żywi się cukrem. Najpierw musi oczywiście powstać i tutaj jest duża szansa, że jak nie zjadamy białek odzwierzęcych, to ten nowotwór nie powstanie, ale jeśli już jest, a ty zjadasz nadal cukry i węglowodany, to twój nowotwór jedzenie dostanie. Także tutaj warto na to zwrócić uwagę. I gotowanie. Gotowanie niszczy składniki odżywcze. Przegrzewanie pokarmów niszczy albo częściowo, albo całkowicie składniki odżywcze, w tym właśnie tą witaminę C.
Powyżej sześćdziesięciu do siedemdziesięciu stopni te witamina C praktycznie nie istnieje i dlatego kiedy zjadasz głównie pokarmy przetworzone, różnego rodzaju chleby, różnego rodzaju pasty wegańskie jakieś, zamienniki mięsne wegańskie i tak dalej, to niestety to nie jest zdrowe. Ale myślę, że to co najważniejsze z tego wszystkiego, to jest uwaga. Jeśli jesz mięso, czy jesz wegańsko, prawdopodobnie nadal smażysz. I widzisz, tak jak kancerogenne, czyli, czyli nowotworowe jest jedzenie mięsa, to na równi można postawić smażenie. Jeśli używasz nawet najlepszych olejów roślinnych do smażenia, to nadal powodujesz zmiany nowotworowe. Czyli olej smażony na patelni zamienia się po prostu na truciznę. Powstają między innymi, bo naukowcy jeszcze to wszystko nie zbadali, powstają między innymi takie aldehydy, które są toksyną w naszym ciele. Te aldehydy po prostu niszczą połączenia komórkowe, niszczą mitochondria i niestety będziesz chorować. Powstaje rakotwórczy akrylamid. I tutaj zwracam się również do osób, które piją kawę, bo weganie piją też kawę. Wiele ludzi pije kawę. Wielu ludzi pije kawę. Jest weganinami i też będzie niezdrowa. Kawa wyniszcza nadnercza, kawa to akrylamid. I mamy te związki rakotwórcze, które pomimo tego, że już jesteś weganinem, niestety dalej będą powodować, że jesteś chory, zmęczony czy stary. Powstają melanoidy. Nie liczy, nie mylić z melatoniną. Melanoidy to są następne związki rakotwórcze podczas smażenia. Następne to nitrozoaminy. To są znowu związki rakotwórcze. A zatem to piękne jest, że wybrałeś weganizm. Mam nadzieję, że zostaniesz weganinem do końca życia. Tak można żyć, jest to udowodnione. Wielu wegan żyje długo i szczęśliwie. Ale jeśli chciałbyś zachować jędrną skórę, jeśli chciałbyś naprawdę być zdrowy, nie chorować na cukrzycę, nie mieć problemów z nadwagą, przetestuj surowy weganizm. Widzisz, bo surowy weganizm, tak zwany witarianizm, to jest weganizm, czyli już to, co stosujesz, ale bez przetwarzania termicznego powyżej temperatury czterdziestu ośmiu stopni Twoich pokarmów. Co przez to zyskujemy? Przede wszystkim nie smażymy, nie potrzebujemy patelni, czyli nie wytwarzamy tych związków rakotwórczych, które się wytwarzają podczas e, smażenia. Po drugie, możemy sobie stworzyć jakieś pieczywa na surowo, ale wtedy ta mąka nie jest przetwarzana termicznie i nie powstają te akrylamidy, melanoidy, nitrozoaminy i tak dalej.
Zrezygnuj z kawy. Naprawdę warto. Twoje ciało Ci za to podziękuje. Oczywiście syndrom odstawienia kawy jest straszny. Ból głowy, osłabienie. Ludzie nie odstawiają kawy, bo nie chcą się tak czuć przez cały tydzień. Ale kiedy to zrobisz, to naprawdę będziesz mógł chodzić z podniesioną głową i liczyć na to, że będziesz żył długo, że będziesz zawsze młody i umrzesz zdrowo. No bo tak naprawdę to wszyscy umrzemy. I to jest największy zarzut nie wegan w internecie. Oni przychodzą i mówią, a mój dziadek ma dziewięćdziesiąt dwa lata, je mięso i pali. A ja wtedy się pytam, czy to ma być wzór dla nas, skoro już zostało udowodnione, że palenie papierosów na równi z mięsem jest rakotwórcze. I zastanawiam się nad tym, czy my mamy brać przykład z tego dziadka, skoro naszym celem jest życie sto dwadzieścia, a może nawet sto pięćdziesiąt lat na tym świecie. I jeśli chcesz być razem z nami, to koniecznie bądź na Witariadzie, która będzie już w lipcu, to Ci o tym opowiemy, ale zastanów się nad tym, co faktycznie jest dla Ciebie zdrowe. Może przede wszystkim, po co jesz? I dlatego zachęcam Cię do naszego programu. Program Odmładzanie na surowo to jest selerowe wyzwanie, to, to jest e, Wielki Post, to jest moje dziewięćdziesiąt dni, to jest cztery książki, które dla Ciebie przygotowaliśmy i to jest przede wszystkim smaczne i pełnowartościowe jedzenie, do którego Cię zachęcamy. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich, którzy byli razem na, z nami na surowym życiu i zapraszam Was wszystkich na Witariadę w połowie lata. Dzisiaj do końca dnia specjalna cena. Jeśli chcesz być z nami, wskakuj, wkleję linka pod spodem. Trzymaj się cieplutko, do zobaczenia, pa!